Dzisiaj mieliśmy tutaj dwanaście kilometrów, pięćdziesiąt przeszkód.
Takie biegi pokazują nam to, że możemy więcej niż, niż nam się wydaje. Tak naprawdę trzeba tylko wyjść po, poza swoją strefę komfortu i wtedy się udaje.
Próba charakteru właściwie. Tak. To jest jednak dwanaście kilometrów, temperatura jest jaka jest.
Tak, trzeba sobie w bańce ułożyć.
Przełamujesz bariery.
Najważniejszy jest charakter. Charakter zawsze się każdą przeszkodę przebiegnie.
A ktoś z siłą się znajdzie.
A ktoś siłą pomoże.
Emocje rewelacyjnie, poziom adrenaliny, level hard. Tak naprawdę po to jesteśmy tutaj, wszyscy sobie pomagają, można poznać super ludzi na trasie.
Jest moc, jest impreza, nie ma siły.
Jest super, jesteśmy na Runmageddonie. Będziemy biec za chwilę, juniora.
Kids jest mega, fajne współzawodnictwo, małe biją starsze, starsze biją małe.
Jeszcze jeden!
No na pewno dla dzieci to jest korzystniejsze niż siedzenie przed komputerem czy przed telewizorem.
Mhm. Mogą pobiegać, poćwiczyć, sprawdzić się.
Radość, spędzić czas z rodzicami też.
Przepiękne okoliczności przyrody. Nie wiedziałam, że stolica Pyr ma tyle pol upraw na kukurydzy. <laughs> Ale naprawdę piękne widoki. Tutaj okolica, po której biegliśmy, super trasa, naprawdę świetna.